Możesz odświetlić?
Już teraz idzie?
Mhm.
No to jest dobrze.
Tak?
Mhm. No. To co, jedziemy? Witam Was wszystkich serdecznie. Prowadzimy kontynuację pielęgniarskiego vloga pod tytułem Niespójne z rzeczywistością. Szukamy jakiejś nowej konwencji, ciekawszej. Poprzednie 13 odcinków, które nagraliśmy, spotkały się z dużym zainteresowaniem z Waszej strony. Dzisiaj prowadzimy pierwszą transmisję na żywo. Mam nadzieję, że ten sposób komunikacji przypadnie Wam do gustu. Portal Pielęgniarek i Położnych, mam taką nadzieję, jest ważnym medium dla pielęgniarek i położnych, dla naszego środowiska. Dlatego zaproponuję Wam nową formę komunikacji właśnie przez transmisję na żywo. Jak będzie parę osób, to rozpoczniemy. Chciałem Was jeszcze raz serdecznie powitać. Widzę, że już kilkanaście osób jest z nami. Może byście napisali, z jakich miast jesteście, skąd jesteście. I za chwileczkę zaczniemy właściwą transmisję. Tę transmisję na żywo będę chciał prowadzić w takiej konwencji, że będę poruszał bieżące informacje, które dotyczą pielęgniarek, ale także i pielęgniarstwa. Co się mówi o pielęgniarkach w Sejmie, jakie są doniesienia prasowe, ogólnie jak jest postrzegane pielęgniarstwo w Polsce. Ktoś się do nas odezwał?
Tak.
Parę osób. O, tutaj widzę, że z Warszawy jest, z Pleszewa. Pleszew. Bardzo ładne miasto. Szok przeżyłem, kiedy tam jechałem kiedyś na kontrolę z Urzędu Wojewódzkiego. Stacja kolejowa w polu, znaczy, natomiast do miasta trzeba dojechać autobusem. Bardzo sympatyczna miejscowość. Wszystkie pielęgniarki z Pleszewa pozdrawiam. Stare dobre czasy. Warszawa. Ostatnio byliśmy w Warszawie w rozmowach biznesowych.
Chciałem też Wam powiedzieć przy okazji, że naprawdę zespół, który prowadzi portal pielęgniarek i położnych, no oprócz mnie jako dziadka praktycznie już prawie, że dziadka, są to jeszcze 4 osoby. Jest to Katarzyna, jest to Daria, jest to Filip, my mamy nową osobę Paulinę. Są to osoby, które mają po 20 parę lat i muszę Wam powiedzieć, że gdybyśmy mieli te pieniądze, które mają izby pielęgniarskie, to byśmy naprawdę popłynęli. Jeśli chodzi o portal, to jeszcze parę słów powiem. Z przyjemnością zauważyłem, że w ostatnich 12 miesiącach portal pielęgniarek i położnych odwiedziło ponad 1 milion unikalnych użytkowników. No muszę powiedzieć, że jak 15 lat temu zakładałem portal, no nie zakładałem, że tak portal pielęgniarek i położnych będzie miał zasięg. Natomiast posty na Facebooku docierają tygodniowo do 170 do 300 tysięcy osób. Dobrze. Witam Was, kto do nas dołączył, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym poruszyć kilka tematów, takich naprawdę bieżących i mam nadzieję, że będziemy w takiej konwencji się spotykać w najbliższych dniach i wybaczcie, jeśli te poprzednie odcinki pielęgniarskiego vloga może trochę przemawiałem, były to bardziej przemówienia księdza proboszcza Zambony, ale ja się wszystkiego uczę, jestem świadomy swoich niedociągnięć, swojej sposobu wysławiania się i wymowy, ale nad tym popracuję, przyjmuję krytykę z pokorą i mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i będzie coraz lepiej. Więc dzisiaj chciałem... Dobrze siedzę? Świetnie, dobra. Dzisiaj chciałem poruszyć temat taki. Dosyć szerokim echem w internecie, w prasie, w radiu i w telewizorni obiła się sprawa kliniki onkologicznej we Wrocławiu i pani profesor, która prowadzi tą klinikę, jest to klinika onkologiczna, wystąpiła z dramatycznym apelem o to, że będzie musiała zamykać, to jest onkologia dziecięca, będzie musiała zamykać oddział, który wchodzi w skład tej kliniki, gdyż brakuje pielęgniarek. Doniesienia były dramatyczne, że do 5 czerwca jest ułożony grafik, natomiast potem będzie trzeba jeden z oddziałów zamykać, brakuje pielęgniarek. Mi osobiście ton tych dramatycznych wypowiedzi się bardzo nie podobał. Bo to był taki apel, że do pielęgniarek zgłaszajcie się, musimy ratować tą klinikę, musimy, wszystko od was zależy, praktycznie jakby na nasze sumienia położono ten ciężar cały etyczny, że nie ma pielęgniarek, to klinikę zamkniemy. To jest nieprawda. Za to, żeby ta klinika działała w odpowiednich warunkach, za to, żeby tam pielęgniarki były godnie wynagradzane, odpowiada państwo, a nie pielęgniarki. Więc to mi się nie podobało. Ale tutaj zaczęły się ewentualnie pojawiać ciekawe wątki. Pani media donoszą, że poszukiwano na gwałt pielęgniarek i tutaj podkreślam również ratowników medycznych. Sytuacja była dosyć dramatyczna. W tej chwili z tego, co wiemy z prasy, że zgłosiły się osoby, ale chciałem zwrócić uwagę na kilka wątków. Otóż do pracy tam się zgłosił też weterynarz. On pomoże. Zobaczcie, jak jest postrzegane w Polsce pielęgniarstwo. Do pracy na stanowisku pielęgniarki zgłasza się weterynarz. Z zapytaniem, jakie będzie musiał kursy odbyć, żeby zostać pielęgniarzem. Więc ja się pytam, jako pielęgniarz anestezjologiczny, jakie ja muszę kursy odbyć, żeby zostać weterynarzem. Tak jest postrzegane w Polsce pielęgniarstwo. Drugi aspekt tej sprawy to jest to, że pani profesor zwróciła się z prośbą o to, żeby zgłaszali się też ratownicy medyczni. Ja podkreślam wielokrotnie, ja przeciwko ratownikom medycznym nic nie mam. Niech żyją obok pielęgniarek w swoim świecie, ale w działkę pielęgniarstwa, pielęgniarek niech nie wchodzą. Każdy z nas może wykonywać swój zawód. Ja wykonuję zawód pielęgniarki, ratownik wykonuje zawód ratownika. Natomiast zaczęły się jakieś dziwne obyczaje, że ratownik medyczny może pracować na oddziale szpitalnym. Ja tego nie neguję, czy może pracować, czy nie może pracować, ale przy tej okazji chciałem poruszyć właśnie ten aspekt. Bo jeśli pani Ptok, pani przewodnicząca Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych, z przykrością muszę stwierdzić, prorządowego, i to podkreślam jasno, prorządowego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych, grzmi w Sejmie na posiedzeniu Sejmowej Komisji Zdrowia w dniu 14 marca 2019 roku, że ratownik medyczny na szpitalnym oddziale to jest łamanie prawa i fałszowanie dokumentacji medycznej. Podkreślam, łamanie prawa i fałszowanie dokumentacji medycznej. To ja się pytam w takim razie, jakim prawem do tej kliniki onkologii są rekrutowani ratownicy medyczni. Więc albo klinika działa niezgodnie z prawem i pani Ptok powinna złożyć doniesienie do prokuratury, albo nie ma racji. Czasami słyszycie takie tuptanie tutaj, no to niestety nasz redakcyjny kolega Zeus sobie tupta po parkiecie i będzie go czasami słychać. To jest pierwsza sprawa z tymi ratownikami. Druga to są normy zatrudnienia pielęgniarek i położnych w tym aspekcie tutaj. Bo jeśli dyrektor szpitala na posiedzeniu właśnie tej Komisji Zdrowia mówi o tym, że on nie dotrzymuje norm zatrudnienia pielęgniarek i położnych i mówi to w obecności pani wiceminister Józefy Szczurek-Żelazko, to ja się pytam, co z tą wiedzą zrobiła pani minister? Czy mamy do czynienia z zaniechaniem urzędniczym, czy pani wiceminister złożyła doniesienie do prokuratury? Jest rozporządzenie, które mówi o tym, ile pielęgniarek ma pracować na szpitalnym oddziale, który podpisał pan minister. Jest to obowiązujące prawo. Więc zadam takie pytanie pani wiceminister, co zrobiła z tą wiedzą? I pan dyrektor tutaj no, z jednej strony słusznie zwrócił uwagę, że na jego oddziale brakuje pielęgniarek, ale on zatrudnia dodatkowo, nazwijmy to, ratowników i opiekunów medycznych. Ja tutaj rozumiem pana dyrektora, no bo szpitale mają narzucone normy pielęgniarek. On tych norm nie spełnia, dodatkowo zatrudnia ratowników i opiekunów. Ale w takim razie, rozumując pana dyrektora, znaczy bardziej pana ministra, to pan dyrektor, który zatrudnia tych ratowników i opiekunów, wyrzuca pieniądze w błoto. On powinien ich natychmiast zwolnić. Dlaczego? No bo on nie dostaje pieniędzy za to, że ich zatrudnia. Bo dostaje pieniądze za to, że spełnia normy zatrudnienia pielęgniarek i położnych. Mamy tutaj pewne prawny bubel z tymi normami zatrudnienia też w tym aspekcie, no bo inaczej wygląda praca pielęgniarek, jeśli na oddziale szpitalnym będzie zatrudnionych 20 pielęgniarek i 5 opiekunów medycznych, a inaczej będzie wyglądała praca pielęgniarek, jeśli będzie tylko zatrudnionych 20 pielęgniarek. I ten aspekt na pewno też trzeba będzie w regulacjach prawnych podjąć i uregulować. Bardzo mnie w pewnym sensie rozśmieszyła wypowiedź pana dyrektora w takim aspekcie, że pan dyrektor mówi, że zatrudnia ratowników i oni też studiują pielęgniarstwo. Jaki to jest argument, że ktoś studiuje pielęgniarstwo? Czy jak ja jako pielęgniarz podejmę studia lekarskie, to też będzie mówione, że ja studiuję kierunek lekarski? Nie, albo się jest pielęgniarką, albo się nie jest.
Kolejny aspekt to chciałbym powiedzieć taką rzecz, że pani wiceminister Szczurek-Żelazko, ja naprawdę tą panią bardzo lubię, ona nic mi nie zrobiła. Ale no niestety jest na takim stanowisku, że wykonując te swoje obowiązki, ja mam takie wrażenie i mam tutaj prawo do tej opinii swojej osobistej, że pani poseł, pani wiceminister bardziej jest działaczem partii rządzącej w Polsce, czyli Prawo i Sprawiedliwość, a nie jest w zdecydowanej większości wiceminister zdrowia. Pani wiceminister bardzo fajne rzeczy opowiada pielęgniarkom. Na przykład na tej Sejmowej Komisji Zdrowia w dniu 14 marca w tym roku powiedziała, że skandalem jest, że jedna pielęgniarka jest na dyżurze jednoosobowym na szpitalnym oddziale. No i mam do pani wiceminister pytanie, no co z tego wynika, że to jest skandal? Czy pani coś w tym kierunku zrobiła? Pani jako wiceminister zdrowia powinna doprowadzić do tego, że formalnie i prawnie zakazane powinny być jednoosobowe dyżury. Przedziwna historia, że panie w czepkach, no właśnie, te panie w czepkach, one się bardzo często obrażają, czy ludzie, którzy tam z nimi współpracują, że ja nazywam te panie, określam jako panie w czepkach. Naprawdę nie znam lepszego określenia, żeby ocenić te osoby, które podpisują porozumienia, które są niekorzystne dla naszej grupy zawodowej, a przy łóżkach chorych nie wiem kiedy były. Więc przez grzeczność mówię panie w czepkach, bo nie chciałbym powiedzieć, że to są były pielęgniarki, bo formalnie nie są byłymi pielęgniarkami, bo one nadal mają prawo wykonywania zawodu. A dlaczego mają prawo wykonywania zawodu? Ważne, nie będą przechodziły przeszkolenia po pięcioletniej przerwie wykonywania zawodów, no bo prawo takie stworzyły sobie między innymi te panie, zalobowały w Sejmie, że one nie mają prawa wykonywania, nie mają przerwy w wykonywaniu zawodu. Przerwę w wykonywaniu zawodu ma pielęgniarka, która urodzi dziecko i nie będzie wykonywała zawodu, to ona ma przerwę. Pielęgniarka, która zachoruje na nowotwór, nie będzie 4 lata jej w pracy, czy 5, czy 6, czy 7, czy 8, będzie miała przerwę. Ale pani w centrum jakimś tam wojewódzkim, która będzie liczyła pielęgniarki, ile jest pielęgniarek w danym województwie, ona nie będzie miała przerwy w wykonywaniu zawodu. Ona wykonuje zawód. Jest to napisane w ustawie. Ale do tego tematu wrócimy, dlatego też no, ta konwencja tych spotkań w ten sposób transmisji na żywo bardzo mi odpowiada i będziemy takie aspekty poruszać. Nie wiem, ile teraz minut już mówię.
Ile to już jest, bo nie wiem, czy za długo was... Proszę? 15, nie wiem, czy was nie zanudzam. Ale wracając do tej pani szczegółu Szurek. Powiedziała, że to jest skandaliczna sytuacja. Jako pani wiceminister, nie wiem, dzisiaj podnosi słuchawkę, wydaje polecenie. Proszę sprawdzić, ile w Polsce na dzień, dzisiaj jest 17 czerwca, czyli na dzień 15 czerwca, ile pielęgniarek pełniło jednoosobowe dyżury w całej Polsce. Jeśli dzisiaj by wydała takie polecenie, to naprawdę do poniedziałku ma na biurku zestawienie. Jaka to jest skala w skali całego kraju i o co kaman. Bo jest niedopuszczalną rzeczą, kiedy ja z gazetą pielęgniarek i położnych, ogólnopolskim wydawnictwem branżowym pielęgniarki info.pl, namawiam Was do prenumeraty tego czasopisma, bo tam jest naprawdę wiele rzeczy napisanych i uwierzcie mi, że wiele osób jest zainteresowanych, żebyście o tych rzeczach nie wiedziały. A prenumerata tego czasopisma jest bezpłatna, tylko płacicie za koszty przesyłki. To pani wiceminister wiedziałaby, jaka to jest skala, jeśli chodzi o te jednoosobowe dyżury, ale jeśli ja z taką gazetą jeździłem po szpitalnych oddziałach w zachodniej Polsce, to proszę mi uwierzyć, ja spotkałem pielęgniarkę, która położną, która jednoosobowo pełniła dyżur na trzech dyżurach, na trzech odcinkach, na trzech oddziałach. Noworodki, położnictwo i ginekologia i na położnictwie, i na bloku operacji, na bloku porodowym. Jedna była. Przepraszam, czy to nie jest sprawa dla prokuratora? Więc zbliżając się ku końcowi, bo nie chciałbym was zanudzać, następny odcinek mam nadzieję, że będzie jutro. Ale jeszcze jedno chciałem wam powiedzieć, że naprawdę panie w czepkach zbulwersowały mnie naprawdę i to poważnie. Dlaczego w tych porozumieniach, które podpisały w zeszłym roku, nie ma formalnego zakazu jednoosobowych obsad pielęgniarskich? Przecież to był sztandarowy postulat Izby Pielęgniarek i Związku Zawodowego. Ten zapis o zakazie jednoosobowych obsad był wpisany w projekt rozporządzenia i w przedziwny sposób wyparował. I na pytanie, jeśli były ten zakaz jednoosobowych dyżurów był wpisany w rozporządzenie, na pytanie pani Dargiewicz chyba, która była przed panią Ptok, była przewodniczącą tego prorządowego Związku Zawodowego Pielęgniarek. Spytała się, czy wszystkie ustalenia są aktualne. Pan minister Radziwiłł na Sejmowej Komisji Zdrowia odpowiedział tak, one są aktualne i one są i będą przestrzegane. To było w 2015 roku. Mamy połowę 2019 roku. Co z tego zapisu zostało? Nic. Więc na dzisiaj to kończymy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Piszcie w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie o tych sprawach, których poruszyłem. Jakie widzicie tematy, które mógłbym poruszyć w następnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo i znoście dzielnie te upały, zwłaszcza dyżurując na oddziałach, gdzie nie macie klimatyzacji. Do chłodniejszych czasów. Na razie, trzymajcie się. Cześć.